Witam wszystkich z tej strony Loczek. Tak sobie dzisiaj gram w Modern Warfare 3 i pomyślałem, że dawno nie wbiłem jakiegoś bardzo szybkiego lub szybkiego Moaba we Free for All w Modern Warfare 3 właśnie. I nadeszła mapka dom. Postanowiłem, że wezmę PP90 z powiększonymi magazynkami i szybkim ogniem. To mi pozwoli grać bardzo agresywnie i również przeciwnicy będą wiedzieli, gdzie jestem na mapie. Postanowiłem od razu, że przebiegnę się do domku, jednak to się nie udało, padłem, jak widzicie tutaj. Właśnie, ale od tego momentu stwierdziłem, że dobiegnę do tego domku na swój ulubiony spot, ponieważ Modern Warfare 3 jest tak niekorzystnie skonstruowane, że jak naprawdę chcemy trzepać wysokie killstreaki i w dość szybkim czasie, to nie możemy raszować po całej mapie. Ja tutaj jestem dość agresywnym graczem, poruszam się dość często, jednak po małym terenie. Moje poprzednie gameplaye starałem się wrzucać niedefensywne, w gameplaye, w których raszuję jednak po całej mapie, bo o to mnie prosiliście, bo na początku, gdy wyszło Modern Warfare 3, wrzucałem gameplaye bardzo podobne do tego, czyli szybkie, wysokie killstreaki, jednak dość małym obszarze, ale postanowiłem, że przypomnę troszeczkę, że taki styl gry również istnieje. I niestety, niestety, bo naprawdę mi się to nie podoba, bo w Modern Warfare 3 jesteśmy nagradzani za taką grę, jak widzicie tutaj. Ten Moab on został nabity w 2 minuty 10 sekund, może 11, co nam daje 131 sekund. To jest naprawdę bardzo szybki czas na free for all. I zauważycie, czy to nie tylko free for all, czy dominacja, czy demolka, czy inne sztaby. Ogarniamy zawsze jakiś resp, gdy ogarniamy dominację, przejmujemy dwie flagi i kampimy na trzecią. Na tym polega cała gra. I tutaj również rzuciłem sobie czujnik ruchu w jakimś tam terenie. On został szybko zniszczony, jednak słuchawki i to, że nie miałem tłumika, dawało mi wiedzę i przewagę nad przeciwnikami taką, że ja wiem, że oni będą chcieli do mnie przybiec i ja wiem, że oni będą chcieli zapłatę po prostu. Oni wiedzą, gdzie ja jestem i ja wiem, że oni będą do mnie biec. To jest naprawdę dobra taktyka na małe mapy w Modern Warfare 3. Bo przypomnijcie sobie, może tacy dość starsi gracze, którzy grali na początku w Modern Warfare 2 lub właśnie w Black Ops, tam naprawdę pomagało nam UAV. Tam Ghost naprawdę przeszkadzał, jak ktoś miał Ghosta, bo to było rzadkie i opieraliśmy się na grze. Jak czegoś nie widzimy, to tego nie ma. Tutaj jak czegoś nie widzimy, to jest bardzo prawdopodobne, że coś jest. W Modern Warfare 3 ja polegam głównie na słuchawkach i na zapamiętaniu, gdzie pojawią się przeciwnicy. W Modern Warfare 2 i w Black Opsie grałem na radar i na bardziej pamięć tego, jak się pojawi.
Dobra, jak tutaj widzicie, Moab został właśnie wbity. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik, ten odcinek. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, bardzo was serdecznie proszę o kliknięcie kciuka w górę. Mam nadzieję, że dobijemy do jakiejś ładnej, okrągłej liczby. Zapraszam was do następnych filmików. Pies cicho tam bądź, pies mi szczeka, bo rodzice właśnie przyjechali. Dobrze, że skończyłem nagrywać ten komentarz. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Jeszcze raz przypominam i proszę o kliknięcie kciuka w górę i pozostawienie komentarza. Do zobaczenia.